Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej zajęciach organizowanych przez łódzki MOSiR. Ja mam na imię Piotr i dzisiaj będę z Wami prowadził sześciopak seniora, który specjalnie każdy z instruktorów, z instruktorów stworzył dla Was. Dzisiaj będziemy, tak jak powiedziałem, zwiększali sobie troszeczkę czas, mimo że to będzie na każdym ćwiczeniu tylko pięć sekund, a ja bym to powiedział, że to będzie aż pięć sekund, bo jednak wytrzymać w takich pozycjach, które będą wyizolowane, będzie to naprawdę ciężko. Także proszę się przygotować, co będzie potrzebne. Karimata, koc, ewentualnie coś miękkiego, żeby się położyć. Picie tradycyjnie, myślę, że to trzeba zawsze mieć. No ja jakoś zapominam często, gęsto. Koledzy mi nie przypominają, także niestety ja bez napoju, ale myślę, że wytrzymam. Przypominam, dwie serie mamy i zaczniemy sobie od rozgrzewki krótkiej i później przejdziemy do naszych ćwiczeń. Zaczynamy. Spokojnie sobie idziemy w marszu i zaczynamy sobie do góry i na dół. Spokojnie nabieramy nosem wdech, wypuszczamy ustami. Trzy, dwa, jeden. Świetnie. I jeszcze idziemy sobie luźniutko w marszu. Jedna ręka, hop, wracamy sobie i druga. Patrzymy lekko za ręką. I trzy, i dwa, i jeden. I zostajemy sobie jeszcze. Idziemy. Teraz ręce wzdłuż tułowia. Zginamy raz, do góry prostujemy, opuszczamy. I taka sekwencja. Jeden, do góry dwa, opuszczamy trzy i prostujemy ręce cztery. I zaczynamy. Hop, do góry. Będziemy trochę pod tym naszym ciężarem potrzebowali używać rąk, dlatego myślę, że rozgrzejemy. Jeszcze zostało nam kilka ćwiczeń i przejdziemy do części głównej naszego sześciopaku. Przypominam, ten nasz sześciopak zawsze o godzinie trzynastej. Zapraszamy na wszystkie nasze zajęcia, które są organizowane. One są bardzo fajne do ćwiczeń, także zachęcajcie wszystkich, których możecie. I znowu idziemy sobie jeszcze w marszu. I teraz sobie unosimy wyżej. Lewa ręka z prawą nogą. Hop, do góry idziemy dwa, trzy razy i podnosimy. Wyżej podnieś nogę. Ręka może być ugięta. Synchronizuj prawa ręka z lewą nogą. Trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy sobie spokojnie rączki. Teraz przechodzimy sobie do troszeczkę większego rozkroku i robimy sobie wymachy. Na dole staramy się rączki złączyć, podnosimy i prostujemy. Na dół, hop i do góry. Nogi ugięte lekko w kolanach, jak schodzimy. Prostujemy sobie do góry. Jeden i dwa. Hop, hop. I dwa razy. Jeden i dwa. I znowu chwila odpoczynku. I za chwilę przejdziemy sobie do naszych ćwiczeń i zaczynamy naszą poważną robotę. Także proszę się przygotować. Karimata naszykowana. I pierwsze nasze ćwiczenie, które będziemy wykonywali, to jest rotacja po skosie. Prawa ręka, lewa noga. Staramy się wyprostować w miarę nogę i trzymamy w tej pozycji. Trzymamy dzisiaj trzydzieści pięć sekund, także zwiększyliśmy po pierwszych dwóch e, naszych odcinkach. Powiedziałem, że się coś zmieni i się zmieniło i ta przerwa wypoczynkowa będzie również krótsza. Próbujemy utrzymać w tej pozycji cały czas. I uwaga, zaczynamy.
I chwila odpoczynku, niedługiego, tak jak powiedziałem. Ten czas wypoczynku również jest krótszy i teraz zmieniamy sobie nogę i wykonujemy znowu to ćwiczenie. Chwila odpoczynku. Całe ciało było w napięciu. Myślę, że możecie sobie spokojnie poruszać ręce, rozluźnić i przygotować się do drugiej strony, do naszego ćwiczenia. I uwaga, powolutku przygotowujemy się i rozpoczynamy. Świetnie. I znowu rozluźniamy drugie nasze ćwiczenie, bo to zaliczamy jako ćwiczenie numer jeden, bo robimy na jedną, na drugą stronę. To jest grzbiet. Przypominam, kładziemy się na brzuchu, ręce do boku, głowa dotyka do maty, do ręcznika, co tam macie. Podnosimy sobie głowę, podnosimy ręce i trzymamy w tej pozycji. I uwaga, proszę się przygotować i zaczynamy. Do góry i trzymamy. Jeżeli możesz utrzymać całą tą naszą długość tego ćwiczenia, to przytrzymaj, a jeżeli nie, to opuść i podnieś się drugi raz. I świetnie. I kolejne nasze ćwiczenie, tradycyjna deska. Przypominam, biodra staramy się, jeżeli już, to podnieść troszeczkę do góry, aniżeli trzymać w dole za dużo, żeby nie obciążać odcinka lędźwiowego. I powoli się przygotowujemy.
I uwaga, zaczynamy. Do góry i trzymamy. Ok, deska za nami. Rozluźniamy sobie spokojnie ręce. Kolejne ćwiczenie, leżenie na plecach i unosimy biodra do góry, trzymamy je jak najwyżej, nie opuszczamy, staramy się w tej pozycji wyizolowanej wytrzymać. Nogi ugięte w kolanach, ręce wzdłuż tułowia, głowa spokojnie na ziemi. I uwaga, zaczynamy. Do góry biodra, przytrzymujemy mocno. Nabieramy nosem powietrza, usta wydychają, kontroluj ten oddech cały czas. On może być troszeczkę płytszy przy niektórych ćwiczeniach, ale cały czas musimy oddychać. Staraj się biodra podnieść do góry i utrzymaj. I super. Brawo. Spokojnie. Chwila znowu odpoczynku. Przechodzimy sobie do kolejnego ćwiczenia. To jest deska bokiem. Nogi ugięte w kolanach, biodra do przodu, przedramię położyć sobie tak, żeby to było w jednej linii, nie za daleko, nie blisko. Unosimy biodra do góry, ręka w powietrzu i trzymamy naszą deskę bokiem. Podnosimy ręka do góry i w tej pozycji utrzymujemy.
Wypychamy cały czas biodra do przodu, nie zaginamy naszego tułowia. W biodrach deska. To sama nazwa mówi deska, czy ona jest bokiem, czy ona jest przodem, to staramy się utrzymać prostą pozycję. Świetnie. I powoli przechodzimy sobie na drugą stronę i przygotowujemy się do naszej drugiej ręki. W tej przerwie, która jest, można się napić, jeżeli zdążycie, a jeżeli nie, to zaczynamy i trzymamy sobie. I świetnie. I skończyliśmy naszą pierwszą serię. Tak jak powiedziałem, przerwa na picie. Kto nie ma, może sobie w tym czasie iść i uzupełnić ten płyn. Odpoczywamy, przechodzimy do drugiej naszej później serii i również wykonujemy te ćwiczenia, które wykonywaliśmy pierwsze. A teraz chwila rozluźnienia. Spokojnie odpoczywamy. Rozluźnić sobie ręce, rozluźnić sobie nogi. Spokojnie. I powoli możemy szykować się do naszej drugiej serii. I zaczynamy ćwiczenie. Po skosie lewa ręka, prawa noga.
I druga seria za chwilę się rozpocznie. trzy, dwa, jeden i rozpoczynamy. Ręka blisko ucha, noga w miarę możliwości wyprostowana i staramy się w tym bezruchu utrzymać. Ciężko. Świetnie. Rozluźniamy. Nadgarstki tu w tym ćwiczeniu na pewno trochę pracują, także spokojnie sobie rozluźnić i przygotować się na drugą stronę. I uwaga, proszę się przygotować i zaczynamy. Świetnie. Odpoczynek chwila. Drugie nasze ćwiczenie. Grzbiet, czyli kładziemy się na brzuchu, ręce szeroko, głowa i wzrok skierowany do dołu. Nie zadzieramy głowy, nie obciążamy odcinka szyjnego, podnosimy tyle, ile można do góry i przytrzymujemy i ćwiczymy na grzbiet. Także opieramy sobie głowę o matę, ręce do boku i zaczynamy. Do góry podnieść i trzymamy.
Świetnie. Puszczamy. Spokojnie rozluźnić. Drugie ćwiczenie za nami. Trzecie. Deseczka na przedramionach. Przodem. I uwaga. Podnosimy się do góry i zaczynamy. I trzymamy sobie. I brawo. Utrzymaliśmy deskę w pozycji wyizolowanej. Teraz kładziemy się, głowa spokojnie spoczywa na dole, ugięte nogi, ręce wzdłuż tułowia i biodra wypychamy do góry. Jesteśmy na pełnych stopach i jak najwyżej trzymamy biodra w powietrzu. I podnosimy do góry i odpoczywamy. Biodra w górze były. Teraz deska bokiem. Ostatnie nasze dwa ćwiczenia na prawą, na lewą rękę. Przygotowujemy się. Myślę, że już wszyscy wiemy, jakie Ćwiczenie jest. Mało tego, wiemy, że te pozycje trzeba takie znaleźć, żeby one były odpowiednie, czyli wypychamy bioderka do przodu i rozpoczynamy. Do góry, ręka i trzymamy sobie. I ostatnie ćwiczenie w drugiej serii, czyli ostatnie ćwiczenie. Dziś przechodzimy sobie na lewą rękę, znowu podpór. I uwaga, trzy, dwa, jeden. Podnosimy do góry. I świetnie. Myślę, że wszyscy ci, którzy ćwiczyli, daliście radę. Jestem o tym przekonany. Spotykamy się za tydzień. Znowu seria tych ćwiczeń. One są naprawdę bardzo przydatne i trzeba w to wierzyć, że wszystko to, co robimy, to będzie przynosiło efekt. Spotykamy się za tydzień. Do zobaczenia i do widzenia.